Czy w Polsce o alkoholu wiemy już wszystko? To temat dosyć popularny. Nawet na łamach tego podcastu często temat alkoholu się przewija. Ale tego alkoholu na pewno nie chcielibyście spróbować. Nazywam się Adrian Wojtasik. To jest podcast, w którym wspólnie poznajemy najdziwniejsze potrawy świata, takie wiecie, często budzące obrzydzenie. Przemierzamy wszystkie kontynenty, docieramy do najdalszych krajów. Zapnijcie więc pasy, koniecznie zaciśnijcie żołądek, bo w każdym odcinku porozmawiamy o potrawach, o których amatorzy podróżowania woleliby zapomnieć, ale też o takich, które miło was zaskoczą, obiecuję. Zanim zaczniemy, chciałbym was poprosić o zostawienie subskrypcji, obserwacji i polecenia tego materiału znajomym. Teraz mogę wam już tylko życzyć smacznego. No właśnie, alkohole to temat, który od czasu do czasu przewija się w odcinkach tego podcastu. Mówiliśmy o nich bardzo często jako dodatek do różnego rodzaju obrzydliwych dań. Alkohol jako dodatek, który pozwala przełamać się i takie dania po prostu zjeść. Na przykład w pierwszym odcinku mówiliśmy o mocnym winie, którego używa się podczas jedzenia sera z żywymi larwami. Dzisiaj postanowiłem poświęcić alkoholowi odrębny cały materiał. No nie wiem, czy się cieszycie, czy nie, ale zapraszam was więc do, hmm, a jakże, Azji. Azji Wschodniej, a konkretnie do Korei i Chin. Tutaj właśnie serwuje się nietypowy trunek, czyli wino pędzone na myszach. Tak, tak, na myszach. Na tych gryzoniach, które u nas robią za szkodniki. I ostrzegam, proces przygotowywania tego wina jest naprawdę mało humanitarny, więc wszyscy o słabych nerwach, no nie wiem, albo przesuńcie sobie ten podcast do przodu, albo po prostu bądźcie gotowi na mocną jazdę. Alkohol przygotowuje się na bazie spirytusu ryżowego, do którego wkłada się trzydniowe żywe myszki. Żywe małe myszki. Tak, ja to powiedziałem. Te topią się w spirytusie, który następnie razem z gryzoniami fermentuje przez cały następny rok. I te myszki mają dokładnie trzy dni. I to jest kryterium wieku, które jest kluczowe. To nie jest żaden przypadek. Chodzi o trzy dni. I tak więc można powiedzieć, że jest to wino no, z mysich noworodków. Tak. I, i wiecie, wcześniej obdziera się je ze skóry, pozbawia oczu, nadziewa niejako ryżem, karmi się je ryżem, jeszcze tak wkłada im się ten ryż i topi się w tym spirytusie. Tak powstaje wino, którego już sam zapach odrzuca, bo jest to zapach padliny. Taki zapach, który no, każdy, kto raz miał okazję go czuć gdziekolwiek, to wie, jak bardzo jest on nieprzyjemny. A teraz wyobraźcie sobie, że mielibyśmy coś takiego wziąć do ust, mielibyśmy coś takiego wypić. No nie, to jest straszne. Gotowe wino podaje się razem z pływającymi wewnątrz butelki gryzoniami. Ich obecność ma utrzymywać specyficzny smak alkoholu. I to tym bardziej odrzuca i wręcz przyprawia o mdłości.
W Chinach, Korei przypisuje się jednak takiemu winu właściwości lecznicze. No wiecie, medycyna chińska jest dosyć popularna, ale nie wiem, czy chciałbym być leczony w ten sposób. Podobno to jest lekarstwo na wszelkie dolegliwości. Do niczego nie namawiam. Wino to jednak ważny element lokalnej tradycji i bez dwóch zdań jest to element, który obrzydza. Taki słój z winem możecie nawet zobaczyć w Muzeum Obrzydliwego Jedzenia w szwedzkim Malmu. W tym muzeum zobaczycie słój z winem, który sobie tak po prostu stoi <laughs> i będąc szczerym, mnie nawet nie sam smak obrzydza tak bardzo, bo no już próbowaliśmy na łamach tego podcastu wielu różnych obrzydliwych dań, ale obrzydza mnie po prostu widok takiego słoika. No bo wygląda to tak naprawdę makabrycznie, tak jakbyśmy weszli do laboratorium jakiegoś niezrównoważonego chemika, który robi swój eksperyment i widzimy taki duży słój, w którym pływają małe, zatopione myszki. No, wzdrygam się za każdym razem, gdy to widzę oczami wyobraźni. Na początku obiecałem wam, że nieco rozszerzymy ten odcinek na inne alkohole. A takich trunków, takich trunków przygotowywanych na zwierzętach jest więcej. Naprawdę znajdziemy ich całkiem sporo na całym świecie. Na przykład Inuici. Ludność zamieszkująca obszar arktyczny i subarktyczny przygotowuje wino z mewy. Wino z mewy. Taką mewę, upolowaną wcześniej, pokrojoną na kawałki, zalewa się wodą i odstawia do fermentacji. W Wietnamie pije się wino z węża, co pewnie po drugim odcinku podcastu z serii Planeta Smaku was już nie zdziwi. Jeśli tego jeszcze nie słuchaliście, koniecznie musicie to nadrobić. Ten trunek jest o tyle niebezpieczny, że jad węża rozpuszcza się w etanolu, rozpuszcza się w tym alkoholu, no i w dużych ilościach może wpływać na ludzki organizm. Chodzi jednak o jad węża. Ale tutaj znowu lokalna ludność mówi o leczniczych wartościach takiego alkoholu, takiego wina de facto i też określa go jako afrodyzjak. Mam wrażenie, że fakt bycia trunkiem leczniczym i fakt bycia afrodyzjakiem to jest zawsze dobra wymówka, bo bardzo często wam o tym mówię. Takie mam wrażenie przynajmniej. Odchodząc trochę od tematyki zwierząt, moją uwagę podczas researchu zwrócił wątek whisky. Hm. I ktoś powie, no dobra, co w tym niezwykłego? Przecież to jest bardzo szlachetny alkohol. Szlachetny, ale co gdy jedną z jego wersji przygotowuje się na bazie moczu? Moczu. Tak, tak, powtórzę to słowo jeszcze raz, chociaż ono jest może niekulturalne. Moczu. Dobrze usłyszeliście. No, wtedy już chyba tak szlachetnie nie jest, prawda? Nie wiem, może powinienem przestać mówić w tym miejscu, ale nie. Powiem wam więcej na temat tej whisky, bo to jest pomysł angielskiego chemika Jamesa Gilpina, który zaprezentował taką właśnie whisky w dwa tysiące dziesiątym roku Whisky przygotowaną z moczu osób chorych na cukrzycę typu drugiego. Dlaczego akurat takich chorych? Chodzi o zawartą w nim urynę i dużo większą ilość cukru niezbędnego w procesie fermentacji. Sam alkohol w ogóle nie daje po sobie poznać, że ma cokolwiek wspólnego z moczem, no ale też jego podaż jest niewielka, więc szansa, że go spróbujecie, jest znikoma. De facto nie produkuje się go masowo, nie jest dostępny w sklepach, w internecie chyba też go nie dostaniecie. No, musielibyście się zgadać z Jamesem Gilpinem. Jeśli macie do niego kontakt, no to no nie wiem, uderzajcie, dajcie mi znać, bo chętnie bym spróbował takiej właśnie whisky na moczu przygotowywanej. No nie wiem, jeżeli macie, to, to, to piszcie, piszcie śmiało. No dobra, czy są tu fani mocnych trunków? Takich trunków, w których problemem wcale nie jest sama zawartość alkoholu. Czy bylibyście skłonni spróbować takich win, widząc i mając świadomość, jak one powstały? Ale też który trunek z tych dzisiaj tutaj przedstawionych najbardziej do was przemawia? Wino z myszy? Wino z mewy? Wino z węża? A może whisky z moczu? A może próbowaliście któregoś z tych trunków? No to wtedy już musicie napisać w komentarzu. Ale też podzielcie się swoim doświadczeniem na temat najdziwniejszych alkoholi, jakie przyszło wam pić w swoim życiu. Wierzę w waszą kreatywność. W każdym wypadku zapraszam was jednak do tego, by podzielić się tym materiałem z przyjaciółmi, a także zachęcam do śledzenia kolejnych odcinków. Tego podcastu wysłuchacie na YouTubie, ale też w najlepszych platformach podcastowych. Z pewnością będzie smacznie. Cześć!